Pauza.
Bałagan na stole.
Zatrzymaj nagrywanie.
Masz.
Przycisk. Głośność powiadomienie zero procent.
Już? To dobrze, do, do, trzymaj.
O Jezu, jedną rękę nie mogę. No.
Trzymaj, spokojnie.
Ale ty patrz, papiery na stole.
No tak, bo to zwinąłem. E, cześć kochani, kupiłem sobie kebab e, wracając z Czarnego Kota i West Side. E, kebab sobie kupiłem w, właśnie na Hetmańskiej. I powiem wam, że no, no jest dobry, no. Nie jest to jakaś rewelacja, ale jest dobry. I powiem wam, że generalnie dam się telefon, daj, daj.
Proszę bardzo.
Mhm, mhm. Bo mega fajnie, bo spotkałem się z moim przyjacielem, e, malarzem. Co?
Trzymam.
Nie będę trzymał.
Tak?
E, z moim e, przyjacielem malarzem, e, aniołem, e, tak zwanym elbląskim e, Rysiem Barszcz. E, byliśmy w Czarnym Kocie, bo e, tutaj przyjechała, e, jadąc z Sopotu, co trzymasz?
Tak.
Jadąc z Sopotu do e, Warszawy przyjechała e, kochana Monia, e, Strzelec i, i potem mnie zawiozła do właśnie Czarnego Kota, e, my, gdzie spotkałem się właśnie z Rysiem Barszcz, e, przesympatyczną e, Marysią, e, która właśnie e, mieszka w Olsztynie, tam jest barmanką, tam między innymi jest właśnie też na uczelni, e, która zajmuje się e, zwierzętami różnego rodzaju. Uwielbia owce, opowiada mi o owcach, a to im razem w ogóle, jakie są mądre, jakie są fajne. Wiem o tym, bo jak mieszkam na wsi, to mieliśmy kozy i kozy były mega mądre, naprawdę psy przy nich wysiadają. Ale to nie o tym. <clears throat> Chciałem powiedzieć tylko, że jedną rzecz, że ludzie są mega fajni, bo była taka jedna pani, która mówiła, e, Kasia, która mówiła, że jest z Niemiec, jest opiekunką, pielęgniarką, a wiecie co? Zapytamy się o imię <laughs> i on do mnie mówi, nie powiem ci. I mówię, czemu? Pierdol się, e, powiem ci jedna, e, e, chuj ci w dupę. A ja mówię, ty, jak do mnie mówisz, kobietko, to sobie wydepiluj kurwa pochwę. Sorry. Wiecie, i wam pokazuję, że jak są ludzie prymitywni, jak są ludzie po prostu głupi. I jedno y, na ten temat. Psiapsiła Jola, którą znacie, widzicie na, na YouTubie, też jest psychologiem, e, terapeutką, e, opiekunką i e, pielęgniarką. To ona przy tej Kasi to jest mega, to jest prawdziwe. A ta widać, że kłamie, kombinuje i chciałabym powiedzieć, że jakich jest wiele mitomanów w naszym życiu.
Tak naprawdę, ale ogólnie, wiesz co, mamo, co jest mi przykro, smutno, jak wsiadam do taksówki, to ze mną się kurwa żegnali, kurwa barman, e, Rysiu, Marysia.
Mnie ręka boli.
To jest takie, Boże, takie mega pięknie. Nie wiem, czy sobie zasługuję, ale po prostu oni po prostu do mnie mega, nie? Mega, mega cudownymi ludźmi i to jest takie niesamowite. Jak jesteś człowiekiem, to spotykasz człowieka.
Damianku, ja bym ci ja w ręku trzymam, mnie ręka boli.
Daj mikrofon, daj, daj.
Już, już, już. Proszę bardzo.
Jak jesteś człowiekiem, to spotykasz ludzi na swojej drodze, takich, a nie innych po prostu. I warto być człowiekiem. Naprawdę. Nie, ja już przyjam sobie, ja już sobie, nie, ja już sobie radzę.
Nie, bo ja to rękę do góry trzymam.
I warto. No, mamusiu, o to jest mamusia moja. E, jeszcze godzina. Która godzina jest, mamusiu?
Jestem w pokoju, zgasiłam światełko.
Która godzina jest?
Teraz jest, powiem ci dokładnie, trzecia dziewiętnaście.
No bo... No, wróciłem sobie niedawno właśnie z pubów e, i powiem wam, że bycie człowiekiem się opłaca. Ech.
Dobrze, Damianku, ja idę spać, tak?
Idź, mamusiu, idź, idź, kochana, idź.
Ty też się kładź, odpocznij.
Dobrze.
Pauza przycisk.
Też się
Pa pauza przycisk.
To idź się kładź.
co godziny się, co godziny
Co jest
Głośność powiadomienie zero.
się
najpiękniejsze, wam chciałem jeszcze powiedzieć, tu jest kebab, że czytam o znaku zodiaku strzelec. No, powiedziałem naszej kochanej Moni, że ten rok jest rokiem strzelca, czyli wieża, czyli e, pamiętacie, jak zawsze mówiłem, że jestem e, sułtan, emir i e, cesarz? Tak. Cesarzowa między innymi, Rydwan między innymi. Powiem wam, że ten rok jest moim rokiem. Moim, Moni i wszystkich strzelców. Naprawdę. E, my jesteśmy ludźmi specyficznymi, ale naprawdę ludźmi, e, którzy są sędziami, e, są nauczycielami dla siebie, e, są e, osobami, które przemyślają pewne rzeczy, które myślą nad wszystkim, co będzie gdyby. Strzelec jest osobą uczciwą, naprawdę. I to bierzcie pod uwagę, że